Halo?
No, masz go, tego spadkobiercę?
Ach, to pan, panie Marson. Dzień dobry, jak się pan czuje?
Poczuję się znacznie lepiej, gdy skończy się ten cały interes i podpisana zostanie umowa sprzedaży. Gdzie do diabła się podziewasz?
Jestem w Barrockstadt.
Balet? Co? Co na miłość boską tam wyrabiasz?
Wygląda na to, że Hans Voralberg przyjeżdżał tędy kilkanaście lat temu.
Skoro go tam już nie ma, więc nie masz po co się tam włóczyć.
Słyszę, co pan mówi. Mam słuszne powody, by twierdzić, że Hans Voralberg nadal żyje. W międzyczasie staram się zebrać o nim dodatkowe informacje od ludzi, którzy go znali.
Dokąd jedziesz dalej?
Nie jestem jeszcze pewna.
Nie brzmisz, jakbyś wiedziała za dużo, Kate.
Potrzebuję trochę czasu, panie Marson.
Czas to coś, czego nie masz. Informuj mnie.
Zablokowane.
Przepraszam, że przeszkadzam.
Czym mogę służyć, panienko?
Gdzie mogę znaleźć winorośle Savignon?
Nie ma ich tu, to pewne. Nie wiem, o czym pani mówi. To towar z Amerzone.
Wie pan, jak na kogoś, kto nie wie nic o tej roślinie, wydaje się być pan bardzo dobrze poinformowany o tajemniczym kraju pochodzenia tej rośliny.
Och, Amerzone, Peru, Papua, Nowa Gwinea, dla mnie to wszystko jedno. Muszę iść do pracy.
Poczekaj, nie odchodź. Wiesz co? Chyba nie był ze mną całkiem szczery. Panie zawiadowco, przepraszam, ale znów potrzebna mi pańska pomoc.
Nie widzi pani, że jestem bardzo, ale to bardzo zajęty?
Eee, nie.
Co? Jestem doprawdy bardzo zajęty. Ale dobrze, już dobrze. Yy, poświęcę pani chwilę mojego czasu.
Szukam pewnej soczystej jagody. Nie wie pan, gdzie mogłabym ją znaleźć?
Proszę pani, na stacji nie ma żadnych jagód Savignon, ani nawet winorośli Savignon.
Zabawne, że pan o tym wspomina. To dokładnie to, czego szukam. Winorośl Savignon.
Eee, Savignon, malinki, porzeczki. Dla mnie wszystkie są takie same. Nie hodujemy tu żadnej z nich.
Wie pan, przeczytałam bardzo ciekawą książkę, w której piszą, że rzadka winorośl Savignon jest tak naprawdę kultywowana tutaj, w samej słynnej ptaszarni Uniwersytetu Barrockstadt.
No, skoro tak napisano w książce, to proszę nie wierzyć w to, co pani czyta.
Nie wiem, jak to się dzieje, ale nie wydaje mi się, żeby mówił mi pan prawdę.
Co to ma znaczyć? Nic nie wiem. Skąd mam wiedzieć, gdzie można znaleźć to głupie wino? Proszę iść porozmawiać z profesorem, jak on się nazywa, Ponsem, paleontologiem.
Ale to pan zawiaduje tą stacją i to pan powinien wiedzieć o tym najlepiej ze wszystkich.
Nikt mi nic nie mówi, nic nie wiem. Proszę iść porozmawiać z tym staruchem z włosami w nosie.
Żeglarze z barki twierdzą, że odholują mój pociąg stąd, ale żądają za to pieniędzy. Nie mógłby pan wspomóc mnie kilkoma dolarami? Byłabym bardzo wdzięczna.
Panienko, doprawdy, zadziwia mnie pani. Obcego prosić o pieniądze to jest...
Dobra. Pieniędzy potrzebuję po to, by usunąć mój pociąg z pańskiej stacji, ponieważ mój pociąg blokuje pańskie tory, przeszkadza pańskim ptakom i denerwuje pańskich szefów.
Proszę pani, jestem tylko zawiadowcą stacji. Mam swoje problemy, a pani ma swoje.
Nie będę już panu więcej przeszkadzać, panie zawiadowco.
Witam w Barrockstadt, panienko.
Przepraszam, profesorze. Profesorze, proszę wybaczyć, że znów pana niepokoję. Profesorze, mam tu dla pana coś, co z pewnością pana zainteresuje. Proszę spojrzeć.
A co my tu mamy? Figurkę mamuta. Ależ to lalka Hansa, nieprawdaż? Tak, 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 tak. Z pewnością. O mój Boże! Trzymam ją w dłoni, więc ona istnieje, naprawdę istnieje. Jak się pani udało? Proszę wybaczyć, jestem do głębi poruszony.
Jak pan widzi, pana Hans i mój spadkobierca Voralbergów to ta sama osoba.
A to niesamowite, po tych wszystkich latach. No nie wiem, jak pani dziękować, moja droga. Nie traćmy czasu. Śpieszę do laboratorium, muszę to dokładnie zbadać. Czy mogę na chwilę pożyczyć pani skarb?
E, no cóż, właściwie...
Ale bez obaw. Będę traktował go z należytą troską, jednak muszę go zbadać. Jest dla mnie ogromnie ważne, by już dzisiejszego popołudnia poprowadzić wykład na temat tego obiektu. Pani udział jest konieczny, jeśli jest pani zainteresowana Hansem Voralbergiem.
Tak pan sądzi?
Oczywiście. Proszę podać mi swój numer telefonu. Zadzwonię przed rozpoczęciem wykładu. Figurkę zwrócę pani po jego zakończeniu. Ma pani moje słowo.
Co chciałaby pani wiedzieć?
Czy nie orientuje się pan, gdzie w Barrockstadt przechowywane są rośliny Savignon?
E, a dlaczego myśli pani, że tu są?
Przeczytałam o tym w bibliotece.
Proszę pójść do zawiadowcy. Jeśli taki krzew tu jest, on będzie wiedział lepiej niż ktokolwiek inny.
Ależ on właśnie przysłał mnie do pana. Wydawało mi się to dziwne, ale on stanowczo polecił zapytać paleontologa. Pan jest tu jedynym paleontologiem, nieprawdaż?
A tak, tak, rzeczywiście. Cóż za dziwne zachowanie. Cóż, myślę, że się pomylił, to wszystko. Nikt mi tu o niczym nie mówi. Być może warto spytać rektorów. W końcu oni kierują uniwersytetem.
W porządku, dziękuję. Zostawię pana w spokoju. Mam nadzieję, że za bardzo nie przeszkodziłam.
Słucham. Ach, skądże nie, moje dziecko.
Panowie, wybaczcie, że znowu was niepokoję, ale mamy mały problem.
Mały problem, mały problem. Każdy tu ma teraz małe problemy.
Każdy sam się nimi zajmuje i nikt nie powstrzymuje globu od jego ruchu wirowego.
Ani pociągów z opuszczania stacji.
Czy jesteście pewni, że w Barrockstadt nie ma roślin Savignon z Amerzone? Właśnie rozmawiałam z zawiadowcą stacji i paleontologiem, a to, co mi powiedzieli, niezbyt mnie przekonało, że tu ich nie ma.
Jesteśmy zgodni co do tego. W Barrockstadt nie rosną żadne rośliny Savignon.
Zrozum, panienko, że winorośl Savignon z Amerzone to rzadki krzew, który wymaga specjalnych warunków dla wzrostu.
To prawda. Warunki, w których trudno ją rozmnażać. Uwierz mi.
Trudno, ale nie niemożliwie. Na szczęście nasz ogród okazał się odpowiedni.
Wasz ogród? Więc w Barrockstadt znajduje się ogród?
O, ogród? No, jeśli jakiś miałby być, to taki malutki ogrodzik za stacją. Ale nasz zawiadowca byłby z niego bardzo dumny.
Z pewnością bardzo by o niego dbał. Wszystko rosłoby wspaniale, gdybyśmy byli w stanie go w ogóle uprawiać. A to wszystko zależałoby od jego zdolności ogrodniczych.
Bylibyśmy z niego dumni i nie zapomnielibyśmy, jaką rolę odegrałby w tym paleontolog.
Co w ogóle ma z tym wspólnego paleontolog?
Proszę pomyśleć, jak bez niego i jego laboratorium moglibyśmy robić wino.
To byłoby doprawdy, koledzy, dobre wino, prawda?
Och tak, rozkoszny środek na zapomnienie długich godzin znoju i naszej ogromnej odpowiedzialności.
Co rok z niecierpliwością czekalibyśmy na nadejście noworocznej produkcji.
Jeśli was dobrze zrozumiałam, to w Barrockstadt faktycznie rosną rośliny Savignon. Są uprawiane w ogrodzie za stacją, następnie przerabiane na wino przez troskliwego paleontologa, aż w końcu przyjemność picia należy do was. Jeśli się nie mylę, panowie, to macie tutaj małą, nielegalną wytwórnię.
Panienko, doprawdy wyciągasz pochopne wnioski.
Nigdy tego nie powiedzieliśmy. Wcale tego nie mówiliśmy.
Mówimy w trybie przypuszczającym. Wiesz, używamy jeżeli i gdyby.
Więc co by było, gdybym miała takie przeczucie?
Hmm, jeżeli tak, to musiałabyś to zatrzymać dla siebie, oczywiście.
Tak, gdybyś była tak miła i zatrzymała to w tajemnicy, to byłoby tylko małe, lokalne zmartwienie produkujące zaledwie kilka butelek co rok.
Tak jest. Żaden tam interes w wersji grande. W przeciwnym razie należałoby nas ukarać, więc moglibyśmy liczyć na twoją dyskrecję, prawda?
Nie martwcie się, nie mam zamiaru mieszać się w cokolwiek.
Siedzimy tu zajęci ciągłym gadaniem. Spójrzcie na zegar. Czas na herbatę.
Już doprawdy, ależ ten czas leci.
Bardzo dziękujemy, panienko, za tę uroczą wizytę.
I ja dziękuję, panowie.